Za nami rozgrzewka, bierzemy się za bieganie. Pytanie, jak to zrobić? Wychodzimy na pół godziny. I teraz tak, wiele kobiet, które zaczyna biegać, wychodzi z domu i stara się biec przed siebie jak najdalej i jak najszybciej. Bardzo duży błąd. W ten sposób można się tylko zrazić tak naprawdę, ponieważ wychodzimy w zasadzie bez kondycji i chcemy tą kondycję poprawić. Więc żeby się nie zrazić, żeby nam to się bieganie podobało, żeby mieć z tego jak najwięcej frajdy, powinnyśmy zacząć powoli. Nie próbować się zamęczać, nie próbować udowadniać sobie, że potrafimy dłużej, więcej, mocniej. Natomiast to ma być dla nas przyjemność od początku do końca. Także założenie jest takie, że wychodzimy na pół godziny, natomiast nie musimy biec przez całe pół godziny. Do tego etapu dojdziemy dużo później. Natomiast na początek warto jest zacząć od szybkiego marszu, chwilę później potruchtać, ale niezbyt szybko. Kiedy zaczniemy mieć zbyt dużą zadyszkę, wracamy do marszu i później znowu zaczynamy truchtać. W ten sposób, przeplatając bieg truchtem, nie zmęczymy się nadmiernie, będziemy mieć dużo korzyści dla naszego zdrowia i dużą satysfakcję i frajdę. Z czasem te momenty, kiedy biegniemy, będą coraz dłuższe i może się okazać tak, że za kilka tygodni okaże się, że całe pół godziny jesteśmy w stanie przebiec. I o to właśnie nam chodzi. Tutaj kilka uwag dla dziewczyn, które chcą wrócić do formy po ciąży. Bieganie zdecydowanie może Wam w tym pomóc, natomiast trzeba to wszystko robić rozsądnie i z głową. Kiedy dostaniecie już zielone światło od swojego lekarza, na co zawsze warto poczekać, zabieracie się za bieganiem, tak jak wspomniałam wcześniej, za marszotruchty, czyli trochę marszu, trochę truchtu. Jeżeli chcemy schudnąć, to ważne jest, żeby wydłużać sobie czas takiego wysiłku fizycznego. Nie jest tak bardzo istotna intensywność na początku, natomiast liczy się to, ile minut będziemy ćwiczyły. Także lepiej jest biegać sobie wolniej, przeplatać to marszem, ale na przykład stopniowo wydłużać czas takiego wysiłku, czyli wychodzimy na początku na pół godziny, później na czterdzieści minut, na godzinę. Dzięki temu nasz organizm będzie się przystosowywał do coraz większych obciążeń, będziemy spędzały więcej czasu w ruchu, wobec czego będziemy spalały również więcej kalorii. Jeżeli zaczniemy zbyt intensywnie, to może się okazać, że po kilku tygodniach stwierdzimy, że jesteśmy przemęczone, że coś nas boli, że tak naprawdę nam się nie chce. Dlatego zawsze lepiej zaczynać powoli i stopniowo zwiększać obciążenia. Ze swojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że te początki biegania po ciąży wcale nie są takie łatwe. Na pewno wiele razy ogarnie Was zwątpienie, będzie Wam trudno, tym bardziej, że jesteście niewyspane, zajmujecie się małymi dziećmi, więc tym bardziej mo- mogą być momenty, kiedy nie będzie Wam się chciało. Natomiast zawsze, nawet w dni, w dni, kiedy zupełnie Wam się nie chce wyjść pobiegać, wyjdźcie z domu, ustalcie ze sobą, że te trzy cztery razy w tygodniu po prostu wychodzicie. Jeżeli truchtanie okaże się zbyt trudne, to po prostu maszerujcie. Natomiast nie poddawajcie się, ponieważ z czasem naprawdę mogą być z tego tylko i wyłącznie korzyści. To jest Wasz czas dla siebie, który możecie spędzić tak naprawdę odpoczywając od codziennych obowiązków i ciesząc się po prostu chwilami na świeżym powietrzu.